Siemaneczko, z tej strony Fikusek, a są dzisiaj z nami.
Siema.
I dzisiaj będziemy grać w hardkorową misję w Back 4 Blood na mapie School, kurwa. Widzicie jebaną szkołę tutaj? Co właśnie będzie?
High school.
High School DxD.
Nawet high school. Nie, middle school.
Może się...
Johna Finleya. Dobra, znajdziemy tam Johna, może Finleya, w sklepie generalnie gówno, nie polecam. Lecim, co?
Lecim, kurwa.
No dobra, jeszcze to mogę sobie kupić, spoko.
Ej, w sumie nie patrzę na sklepu, stary.
Zoom? Czy ja nie wiem, czy chcę kupować Zooma.
W sumie spoko.
Jaki to jest zoom? Powiększenie razy 4.
Wow.
Nie, dobra.
Co to za pistol?
Nie.
O! Stary.
Co ty masz?
Uspa, kurwa, mam.
A co ty zrobiłeś?
Pięk.
Wymieniłeś pistolet?
Ja.
A ty miałeś 13 gorszy, dobra. Ale kolbę mi fajną dałeś, widzę, do pistoletu, dzięki.
Kurwa, jak ja kocham takie coś.
Ej, tam jest pijawa i nic nie robi.
No.
Ciekawa pijawa. Już nie żyje.
Ogólnie zapraszam do poprzednich materiałów, jak nie oglądaliście, kurwa.
O! Widzę, że nowy poziom reklamy wchodzimy. No i to jest to.
No. No niech obejrzą, bo kurwa tak zaraz zobaczą. To jest taka epicka fabuła. Z nami bym ją całą powiedział, ale nie mamy tyle czasu. <laughs>
Ta, nie mamy tyle czasu, bo zobaczcie ile odcinków. Tam już widzę bronię do podniesienia w ogóle za oknem, będziemy tam chodzić. Strasznie można przez to okno sobie wejść, ty. Bez kitu, przez które sobie patrzę.
No.
To jest akurat głupie, przecież tu można było... Ej! Co mnie gryzie.
To jest takie not realistic.
Dobra. No ja, ale Apokalipsa zombie też takie trochę mało realistic, nie?
<laughs> No tak.
Ej, uwaga! Fuck.
Samego ulubiony moment w odcinku.
A.
Gruby biegnie, kurwa, jebmu.
Radiowozy są moje. Nie przepuszczę się żadnego radiowozu.
Mamy dalej tego boosta od damage.
Ej, bo mnie bije! Jakiego boosta? Podnaszanie?
Nie, damage'owego.
Nie. Widzę, że nie. Chyba jeszcze hajsu żadnego nie podniosłem, więc może mamy, ale nie mam hajsu żadnego.
Ja pierdolę. Ale sieka, kurwa, się dzieje. Ja nawet nie wiem, gdzie ja kręcę, kurwa, myszką do chuja.
No ja w ogóle z pleców wziął na początku, to był głupota. A myślę, ciekawe, patrz, kto się tam wykrwawił na pas tak wysoko? Widzisz to, kurwa?
Czy?
A to już znika. Dobra, to XD to jest dziwne.
Nie zauważyłem, ale dobra, to są kruki, polecam nie ominąć.
Tam...
A.
A drzwi z alarmem też byś mógł, nie? A ja pamiętam, że tu był taki hardcore w tym budynku. My się nawet tutaj gubiliśmy z drogą, nie?
Uuu! Ale dwa hedziki.
Gdzie iść?
No, kurwa, można... Najgorsze jest na tej, kurwa, hali gimnastycznej. Ale teraz już wiemy.
Tak, tam w ogóle my tam się wracaliśmy jeszcze. O, tam jest hajs, zobaczymy, czy będzie buścik.
No, 100 razy, kurwa, mać. Tu coś się jara, nie?
Nie ma buścika, nie ma. Jest tylko jakiś krzyk. A nie, jest buścik. Są strzałeczki.
Ale mam zajebiste wspomnienia na tej miejscówce. Nie dość, że to była fajna miejscówka, to jeszcze z Outlastem 2 mi się kojarzy.
Kalendarz chyba to jest, nie? Chyba.
Moim ulubionym horrorem.
Nie, to jest mój ulubiony horror. Nie, nie, mój ulubiony horror to jest Demonologist chyba.
Nie grałem za dużo niby. Ale no. Dobra.
No, w sensie Demonologist też spoko.
Co trzeba zrobić? Przeczytaj misje, jakie mamy.
Ale mówiłem o singleplayerówkach.
A. Jakie mam misje?
No, napierdolić komuś.
Mądrało.
Nie tam jakieś znajdź coś tam.
O. No mój ulubiony rodzaj misji generalnie, nie wiem czy wiesz. Ej, chyba tłumik sobie zmontuję.
Ja ogólnie biegnę przed siebie i kurwa strzelam, nie? Takie jest moje założenie w takich grach.
Ej, nie mogę, bo to jest nie tłumik, tylko coś do broni ręcznej. Dobra, jestem łebski. Ja ty idź do przodu i strzelasz, a ja sobie tutaj chilluję bombę w klasie.
Z nami to jest mózg, a ja się po prostu bawię aimem.
Uczę się matmy.
Którego nie mam, ale...
Ta. Ej, no weź, bo mi kurde content psujesz, raszujesz do przodu. Pa, tu jest broń do podniesienia. Na pewno fajniejsza. Nie no, tak szczerze.
No u mnie też jest jakaś broń. W sumie idę zerknąć, co to jest. Gorszy PM, ale... Bym nie chciał PM-a chyba.
Trzeba przeszukać każdy centymetr, bo widzę, potem narzekać będą, że nie pokazałeś im tamtej klasy, a oni tam chodzili kiedyś do podstawówki, no.
No tak było.
No właśnie. No narzekali.
Kurwa, obspermiono mnie, a ty mi o klasie coś mówisz.
Też tak pewnie mówili w szkolnej toalecie.
<laughs>
<laughs> Nie pierdzielę.
A ja widziałem coś takiego, nie wiem, czy to był fake, czy to uczniowie wydrukowali, ale coś takiego było, że nie można spuszczać spermy do kiblu, bo rury się zatkają.
XD? Wymyślił ktoś bajeczkę.
Nad kiblem takie coś wisiało.
Aha. Ej ten, a myślałem, że powiesz coś trochę innego, że te... Czekaj, bo zapomniałem już, kurwa, no. O, że idziesz do psychologa i tam ci mówi: spokojnie, szkolne toalety nie mogą cię skrzywdzić, szkolne toalety nie istnieją. Tymczasem szkolne toalety.
<laughs> No. Zawsze kurwa sraka tam była.
Najgorszy był zapach.
W sensie u mnie było spoko, kurwa, nie było aż takiej patoli. O pierdolę, granat coś pierdolnął w środku budynku.
Ja nie wiem, co za ludzie w środku budynku. Ej, lepszy pijem, ale nie biorę, bo nie chcę mieć na samo ammo. Potem będę walczył 10 lat z tym.
No, plus. Znajdź wszystkie rdzenie gniazd i je rozpierdol.
Czemu to wyłącza latarkę, jak się wchodzi do pomieszczenia, gdzie jest światło? Znajdź co?
Te, no wszystkie te takie właśnie. Te jaja duże.
Aha, ty znajdujesz gniazda.
No, już w sumie znalazłem wszystko.
Ulecz jeden punkt tymczasowego zdrowia za każdym razem, gdy zbierz wyższego zasięgu. O kurde, dobra. Spoko, mi się podoba.
Otworzyłem jakiś room.
Kurde, wydałem hajs, ja mam trochę mniejszy damage, ale dobra. Jaki room?
Dużo rumu wypiłeś? Ej, to jest pojemnik z próbkami, nie wiem.
Kurwa.
Dobra, ja go wezmę.
Śmiało, mordo.
Co znalazłeś? Ej, to jest do rozwalenia?
Ja nic nie znalazłem.
A. Spoko, pomieszczenie z boilerem. XD.
Ty. Przez tą grę mi się zachciało grać w Extraction.
Co?
Bo tam też kurwa tak myszką.
Co to jest Extraction?
Need for Speed.
Ty, teraz jak powiedziałeś Extraction, to chciałem się grać w Scavengers.
<laughs> For real?
<laughs> Nice. No for real, nie? Ale miało miejsce na dysku, musiałem coś odinstalować już teraz, serio, nie?
Dawaj. Ja wiesz, co to jest Scavengers?
Jak mi się kończy. No wiem, to jest ten materiał taki dziwny.
A no, <laughs> myślę, że pomyliłem się, ale dobra. Bo to kurwa nie jest taki obvious pick.
Ej, tu nie ma ten...
Jest na hali teatralnej.
No nie.
Nie wiem, jaka szkoła coś takiego ma, ale dobra.
To jest do otwarcia ta. No kurwa, pewnie w każdym w Ameryce, nie? Ale Polska jest nieco biedna. Ten.
A w sumie po co? A w sumie tam są jakieś kółka bez kitu, ja kurwa grałem w grę, nie powiem nazwy. Ale o koledżu?
W Spidermanie pewnie nawet on chodzi do jakiegoś kółka, nie?
No.
<laughs> Ten to na wszystko się zapisywał pewnie.
Ale szkoła o koledżu tam jest właśnie i tam też były takie.
Ej, to jest pijawa, lol. I łapacz.
Ej, wiesz, co tu się odpierdala, nie?
Nie. To się odpierdala.
Giga gówno to było, kurwa, nie pamiętasz?
No pamiętam, ale to ci mówię cały czas. Bo mnie goni, czekaj, bo muszę komuś powiedzieć, że sobie poszedł.
No.
Do widzenia.
Sala gimnastyczna. Ej, co to jest za broń?
Sala gimnastyczna. Mi się z PUBG to mi się tak kojarzy, nie?
Tak, 46.
Kurde, w szkole.
Wiem, o co chodzi, tak.
Ej, patom snajperkę.
Uuu.
Strzelba farmerska, fajna, dojebana.
Tam coś jest, kurwa.
Ale jakoś ten Scar mi się mega podoba z wyglądu i nie wiem, czy ja tak, kurde, niby...
Ja też chyba kołaszkę zostałem, bo mi się spokojnie strzela.
A ile lepszy dla ciebie była ta broń?
4.
4. Dla mnie trochę więcej, wiesz? Ty znalazłeś coś tam, nie? Ja chyba ją piknę, mimo wszystko.
No kupiłem sobie. To dawaj, ja odpalałem generator.
Dobra. Leży w jakimś gównie, ale dobra. Ono nie ma dodatku celowniczego, ale w sumie dobra, ja
Gówno to teraz będzie. To jest ten, pierwsza apteczka, pierwsza ochrony.
Aha. Wziąłem. Dobra, gdzie jest enemy?
Już sokiem lecą.
O kurde. No, to jest hardkorowa zabawa. To się nazywa impreza w koledżu, nie?
<laughs> No.
Totalnie tak to wygląda. Dach rozjebany. A ja wiem, co się z tym dachem się stanie, nie? W sumie.
A.
To jest coś tutaj przejdzie.
<laughs> Tuptuś.
No mi zawsze znajdzie czas na lutowanie, nawet w środku walki, to jest.
Kurwa.
Ja wziąłem jakąś kartę, że w ogóle mamy leczenie chyba za to, jak kogoś poniżej 2 metrów zabijemy od siebie.
Ja? Fajna karta.
No. Ale nie wiem, to jest leczenie tymczasowego zdrowia, nie wiem, o co chodzi. Czy tego czarnego, zakreskowanego, czy tego niebieskiego, czy tego normalnego, białego, nie wiem.
I co, koniec? Nie.
Kałach tu leży twój.
Wymaga baterii.
Twój kałach.
Nie.
Baterii. Te baterie to było głupie do znalezienia, pamiętam. Walker jak się wpierdzielił w... Walker!
Tak się nie gra.
Kolega!
<laughs> Tak się nie gra w Back 4 Blooda. <laughs> To się nazywa impreza. Dobra, chyba tu, bo to się otworzyło, nie? To pewnie. O kurwa, no nie wiem, czy to tu. To jest snajperka. Ja mam wrażenie, że każda broń na ziemi, która leży, to jest twoja, nie? No ale nie miałeś chyba 10 przy sobie.
No nie mam tak.
Ja nie wiem. Ej, bateria trzeba znaleźć.
Kurwa, teraz te baterie.
Wiesz, gdzie one były?
Nie mam pojęcia.
Nie trzeba było się gdzieś cofać, kurde, dlatego ten odcinek taki, że być chaotycznie dziwny.
Czy...
I'll take it.
O, mam!
Ja?
Where the hell are you guys?
Chłop co ugotował.
Akumulator.
Czy akumulator to bateria? No chyba ta, nie? <laughs>
No, zadziałało. Trzeba najebać komuś jeszcze. O, słyszysz, coś po dachu łazi chyba. Coś spadło przez dach. Przywitaj kolegę. Najdzik poszedł, Mołotow poszedł.
Kurwa, pierdolę!
A jeszcze inni przyszli na imprezę się wprosić.
O kurwa.
On mnie wystrzelił, kurde, latający z nami. Zobacz dziś.
No masz tytuł. Kurwa, mnie wyjebało! Nie no, ja mam tak mało HP już?
Kurde, ciężko się strzela z tej farmerskiej do hordy obok ciebie. Dobra, chuj, Glocka biorę, bo za... Ale wpadłem w masło. Nie wiem, czemu w masło, dobra. Ja pierdzielę, się dzieje, nie? Ten się...
Stary, ja tu leżę!
Ten jak kurde... <laughs> Widzę, nie? On się kurde tam lubi.
Chłop się położył, kurwa, żeby mnie wyciągnąć, no.
Dobra, no luzie, dam sobie radę. Ej, najdów już mi tak zniknęło. Nie wiem, nie mam.
Kurwa, horda się załączyła jeszcze.
O, najdzik.
Łapka, kurwa!
No i małych dużo. Weźcie, kurde, nie poprawię wam mocno z matmy, wypierdalać, ja pierdolę.
Wypierdalać z koledżu. No kurwa, ile ty żyjesz, pizdo?
Tak, jesteście tacy ludzie, nie musicie chodzić.
Keeping that for me.
Coś się w ogóle położył.
Bo odpadł.
Nie wiem, podniosę go.
I to niedobrze. Ej, mi się wydaje, że to niebieskie życie daje w sumie, bo tak teraz mam go dużo, ale nie wiem, czy to nie po bandażu.
You're a lifesaver.
Też.
Lifesaver, dokładnie.
O, pff, ale chłopa wyjebało. Doktorka. O, skoki narciarskie się zabawiła.
No latanie jak na... Nie wiem, znaczy...
Na diku, kurwa.
Latanie jak na banie. No on zaraz pada, nie?
Pyk, pyk, pyk.
Lamus.
Na luzie.
Nara. Easy.
Piękna sytuacja.
Nie wchodzi się przez dach na imprezy, nie widziałeś? Dobra, ej, Glocki takie zawsze snajperki.
I teraz widzę, jest taki moment, że jest koniec. Ale my kurwa nie wiedzieliśmy, o co chodzi, żeśmy całą tą szkołę eksplorowali, napierdalali się z jakimiś kurwa zombiakami tak bez sensu i traciliśmy amunicję i HP czasem.
Tak.
A wystarczy, że kurwa sobie idziesz tu i przeskakujesz przez okno.
Mhm, no. Tak. Skapnęlibyście się, że tędy się wychodzi dalej do... Nie wiem, tak wysoko, kurde. Nie. Dobra, nie.
Takie nieintuicyjne trochę.
Ja się nie skapnąłem. No w ogóle.
Ten go własnym ciałem bronił, ale i tak zostali.
<laughs>
Spoko. Ja mam snajperską? Nie, to jest karabinowa, no dobra. Kurde się czuję jak w półgłoski, to jeszcze ta broń się mi tak kojarzy z mini. Mini 14 to było coś takiego, albo 18, nie? Taka brońka była.
Z nami kocha PUBG Lite.
Automatyczna. No I love, ale I don't have PC on PUBG. Ale trafiałem tego, no ta.
A co, nawet na najniższych nie mogłeś, czy po prostu...
No, nawet.
No.
<laughs> Najniższy.
Myślałem, że nie chciałeś grać na najniższych przez to, że brzydko to wygląda.
Ja się teoretycznie nie chciałem grać, bo miałem takie lagi, że się nie dało, nie? Więc nie chciałem, no.
Nie wiem, ja wiem, że ta gra kurwa jakoś brzydko wygląda.
Bo ta gra ma wciul reworku, właśnie ona jest zajebiście piękna.
Nie, jak ostatnio na to wróciliśmy z Dioksem, to ona wygląda jak gówno w sumie.
Bo PC-ta miałeś chujowego i oczy ci się zalały kamszotem z rana.
Ja muszę za dwuna.
Zaraz jest safe zone, przecież ten autobus chyba, nie? Albo kascenka, coś takiego. Kojarzysz? A co teraz robisz? No nie no, z tym typem się nie da nagrywać, z kim ja pracuję. Zostawcie suba i napiszcie, z kim ja tutaj pracuję, bo naprawdę. Jest jakieś jeszcze leczenie? Puszka to jest.
Dobra, jestem. <laughs>
Z kim ja tu pracuję, kurde, normalnie. Synawk poszedł na nagrywkach, co za...
Po odcinku powiem, co się działo.
To nie zalałeś pokój marihuaną.
No. Ale mówiłem, że po odcinku będzie o tym gadać.
A nie, tam są kruki, ale to jest zombiaki, tak unlucky.
Ale on już wyjawnił wszystko.
Ta. No ta, bo ja taki jestem. Prawdomówny. I tam są kruki. Ale ktoś się rozjebał? Ej, nie ma kruków. Ale nie ma też hordy. To nie wiem, co się stało. Zaraz tam trzeba zejść, nie? I im nakopać. Dobra, to schodzimy chyba, co? Skaczemy z dachu, to jest impreza. To jest wiadomo, że to była dobra impreza, jak skończyła się skokiem z dachu, nie?
Kurwa! Podkładka mi się kończy.
Okładka?
No. Właśnie widzowie, żeby w ogóle grać w tą grę, to trzeba mieć aima jak Global Elite w sensie, więc...
Czy podkładka? No, dlatego nam tak dobrze nie idzie.
<laughs> Nie no, moim zdaniem dobrze idzie.
Dobra, mamy safe zone. Taki nie?
15 minuta filmu.
A zaczął się staczać autobus. Niechcący. Bo oni tu chcieli wejść i przeczekać, ale nie chcieliśmy jechać.
Typowa szkoła.
I się zaczął staczać.
No, czyli my z klikiem tu jesteśmy.
Ręcznego nie zaciągnął, no co za debile. I się rozjebaliśmy.
Jem, kurwa, piję soczek o smaku marchew, malina, jabłko, stary.
Dobra, marchew. Kończymy, co? Jak to nie? Ile to masz minut na zegarze?
15.
Serio? No to dobra, to musimy naprawić autobus teraz.
Ja myślę, że to jest koniec, bo my tak długo jeszcze nagrywamy dzisiaj. Dzisiaj rekord robimy niesamowity, nie widzowie, ja pierdzielę.
Ci się jakoś przedłuża, kurwa, mega.
Dwa odcinki z tego nagrywam.
Z nami ma 60 pingu.
Co robisz?
Przedłuża ci się jakoś chyba, czy nie?
No przedłuża mi się.
To przedłuż dick.
Jest, skrzynkę trzeba wbić, nie?
I know.
Oj, bardzo bezpieczny safe zone teraz mamy. Generalnie zobaczcie to bezpieczeństwo.
No to potem pójdziemy. Bezpieczeństwo przede wszystkim, pamiętajcie. Fajny skarb, więc zajebałem.
Ej, tu jest jeszcze lepszy Scar, no. Ja go kupuję z tej farmerskiej, jebać, będę skarowiec, nie? Wtedy on był niebieski chyba, czy fioletowy.
Ale on nie ma tłumika.
Dobra, weź to. A ja kupiłem HP, dobra, nieważne. Tu już kałacha, na szczęście go. Dobra. No, także on ma ten laserek.
No.
Także jest fajnie. Dobra, otwórz tą brameczkę śmieszną. O, i tu jest miejscówka teraz.
Co to za katakumby?
Gdzie w każdej apokalipsie zombie taka jest generalnie miejscówka.
Aha, dobra, to jest to bez kitu, cześć już, no.
Że tutaj wiecie, wojsko, rząd nie wiedział, o co chodzi z tym wirusem dalej. I wojsko chciało jakoś to ogarnąć. Wkroczyło. Zrobili takie strefy, bramki, wiadomo. W Left 4 Deadzie nawet był taki motyw, że się biegło takimi bramkami zombie wszędzie.
Nie wiem, nie grałem.
No, bo ten, no bo wiadomo, wojsko chciało, rząd jakoś chciał to uspokoić, więc chciał tam ludzi, nie wiem, tych jakoś uleczyć, nie wiem, i tak dalej. Więc jakoś tam selekcjonowali. I tak to wyglądało. I się skończyło to jedną wielką masakrą.
My bones are telling me this ain't gonna be pretty.
W takich miejscach, do takich miejsc nikt nie chce trafić, kurde, w apokalipsie zombie, nie? I mam nadzieję, że po tylu grach, jakie wypuścili, nie? Twórcy szczerze, twórcy takich gier, mam nadzieję, że żaden rząd co nie stwierdzi, że zrobią to samo, nie? Po tym, jak to wygląda w tych gierkach. Znaczy wiadomo, że to tylko gra, nie? Ale z drugiej strony to jest no, głupota coś takiego robić, nie?
Ja dalej nawet nie wiem, po co oni to budowali.
No wiesz, po prostu nie wiedzieli, że ten nie wiem, wirus apokalipsowy coś takiego robi, nie? Że się nie da wyleczyć, wiesz. Chcieli jakoś tam uleczyć mimo wszystko. A tych, co się nie dało, to tam z tyłu, za tą miejscówką wiadomo, będą ich wrzucać zwłoki elo.
Forget walking over your grave. Someone just kicked over my headstone and took a whiz on it.
Że trzeba tego pozbywać.
Dobra, teraz to ma jakiś większy sens.
Nie?
Sens, jo. Sens.
6000 sens?
Jo, tyle mam.
To nice. Nie wiem, opierdzielam tyle rzeczy. No w tym miejscu jest to jedzenia tyle, kurde, tych...
No, no, no. Żywności to jest chuj. Że aż czasem wyskakuje.
No bo potem będzie ta trudna mega misja, nie? Którą nagrywam akurat na szczęście w następnym odcinku, ale ja jej nie lubię.
I'll take it.
Nie mogę tego? Bo jestem cały najadły.
No, 3 maksymalnie można na ileś tam czasu zjeść.
A tu syf. No i to wiadomo, nie?
Thanks, hon.
W Dying Lightie też coś takiego było na moście. Bo tam niektórych przepuszczali przez most, nie? Ci co wyjeżdżali i tam też sprawdzali, czy możesz wyjeżdżać, czy nie.
To są kruki.
I tam też wysłał.
Ja pierdolę.
No kurwa. Zobaczyłem jak wstepnąłem, no więc zobaczyłem, wiesz, widzisz?
No, chociaż widział. No, następna misja. Następny odcinek w sumie będzie ostatni, jak przyjdziemy to za pierwszym razem tamtą misję.
No i to kolejną też musimy, nie? Bo to będą dwie takie przejebane.
No.
A nie wiem, czy właśnie po tej misji jeszcze jednej nie ma.
Not like we're short on test subjects here.
Tej dojebanej, mi się wydaje, że coś jeszcze jednego jest. Jakaś ucieczka czy coś. A nie, może mi się wydaje.
I'll hold on to this for safekeeping.
Ale to jest torba, co wezmę. Nie wiem, w każdym razie to się trzeba napakować rzeczy różnych.
What are they doing in here?
Kurwa, dobra siekierka tu jest.
Przygotować przed tamtym fightem, nie? Siekierki teraz nie bierz, nie? Nie polecam.
Wziąłem.
Nie no, serio.
Mhm. Z 2 metrów będę zabijał, to będę się leczył, S?
Wiesz. No ale no, nie wiem, czy
I to nie jest ta siekierka, kurwa, strażacka, tylko
to mało.
Getting spread too thin here.
tak.
Nie no, weź, bo tam jeśli następna będzie trudno, weź to, nie wiem, jak będzie coś lepszego, to zmień, kurwa.
Ooh, shiny.
Czy ty jeszcze w ogóle to jest gorsze i ty wymieniłeś.
We're stronger together.
A reset obrażeń jest dziwne.
What I miss? Are we all going to die?
Co musimy zrobić? Te antidotum znaleźć.
Pojemniki znaleźć 3.
And candy.
Ciekawe.
To ciekawe.
No kurwa nie widzę, nie?
Mam fulla, tak fulla, że fulla, nie? Fajnie, podoba mi się to. Trzeba takie rzeczy sobie zachować, nie? No, koniec.
Ta.
Szkoda, że nie ma złotej broni, są te fioletowe. Chyba że jak się ulepszy z tymi dodatkami na fulla, to ona będzie złota.
Może.
Tak chyba w jakiejś grze było. Ale nie kojarzę. Teraz.
Fortnite Battle Pass.
No co mam lepszego? Glocka dalej.
Gdzie są te kurwa antidotum?
Chyba tu.
Check everywhere?
Nie widzę tutaj. Dobra, to jednak nie.
Oh, no, you don't.
No i ten ich plany wojskowe widać, że nie wypaliły i stała się tu jedna wielka masakra, kurde. O, mam.
Flashlight on.
Jeden w sumie. To dużo nam nie dało, nie?
Co tak zapierdalam, kurwa?
Okay, this is my fault. I get it.
Bo nie masz debuffa. Elo.
No kurwa, ale jakoś za szybko.
Nie, nie mogę znaleźć kolejnych, nie?
W sensie mam kartę, że szybciej biec, ale ja pierdolę. Aż tak.
Się wydaje. Jak ty mówisz, to mi się też teraz tak wydaje, nie wiem.
Kurde, znowu coś, ja nie wiem co, dobra, nieważne. Zapach zwycięstwa, ciekawe.
Dobra, ale ono powinno się po czasie kurwa same pokazać.
Że co?
No, gdzie są postawione te tam.
No jeden już mamy i w sumie teraz się powinien pokazać, nie? Mi się tak wydaje, że po jednym znalezionym. To było takie całkiem logiczne. Mam drugi.
This looks like it.
No ja pyta się zawsze, nie? Tak jak na tej miejscówce z tym.
<clears throat>
A, gdzie jest trzeci, to nie wiem. To jest jakiś USP 48.
Well, that was fun.
11 gorszy. No już mam. Się pokazało.
O.
Takie coś widzowie. To było.
A, to ja takie już dwa pokazywałem. <laughs> No ja mi się nie wydaje, że w ogóle to jedzenie to tylko daje do końca etapu i to jest chyba. Ale to też będzie hardkorowa droga do końca, nie?
No.
Ja fajnie znalazłem wszyscy dodatki ulepszyłem, teraz są Skara i Glocka na tym samym poziomie. Tu były kruki, serio, dobra, to jeszcze radiowóz wyjebany. Kurwa. No rozjebałem z tym, że wziąłem ten radiowóz, wiem, ale...
Kurwa jakiś.
Jeszcze Walkera bombą jedną. Kurwa, mać, jestem głupi.
Mnie zastanawia, czy to właśnie podwaja, nie? Hordę.
Ja też. Czy to działało się tak, że powinniśmy to rozwalić, bo wtedy jest mniejsza. W sensie za jednym razem tylko.
Mm.
A i wzięło mnie, kurwa, na spacer. HP straciłem, głupio.
To jest jakiś karabin. O kurwa, gorszy.
O kurwa, myślę, że tak mówisz, o kurwa, ale dojebane, to kurwa gorsze. To było dobre.
I co mocno, w sensie. No. Co to?
Ej, co mi jest? Jakiś dźwięk był. No mocno trochę. W sensie 8 tylko, nie? U mnie, nie wiem, co ty masz ty za broń. Ile ty masz?
Karabin 62, a siekiera 59.
No. Ja mam po 63 oba. To trochę ja mam lepszy wtedy. No to niebieskie to nawet chyba nie ma sensu patrzeć.
Nie wiem, u mnie pisał, że kurwa on jest 30.
Co?
U mnie pisał, że on jest chyba z 30.
Tu jest strzelba 58, nie wiem. W sensie na drugą slot, na drugi. I Intel to jest.
I could use that.
Nie wiem, chcesz tą strzelbę 58? Bo ja mam lepszą broń.
Nie.
Masz lepsze.
Jak to się kurwa robiło?
Ja mam nadzieję, że twoja broń ręczna wypali potem. To była 61, 62, widzisz? Są fajne rzeczy dla ciebie. Ej, to jest lepszy karabin.
Kurwa, jak?
Tylko chcesz tego skara? Tego tu.
Chciałem, ale chcę też kurwa wyciągnąć najpierw item ze swojej. Jak to się kurwa robi?
Tam trzeba, nie wiem, czy to nie trzeba mieć karty, bo widzę, że nie mogę. Chyba że trzeba najechać.
Uj, wezmę tego gorszego, no.
Nie, mi się wydaje. Czemu?
Bo ma złoty dodatek i jak znajdę celownik do niego, to będzie lepszy niż tamten.
W sumie mamy to samo, ty. <laughs> I teoretycznie. Ja mam maksimum zdrowia, jak coś to są te apteki. Te darmowe.
O.
First aid cabinet.
To jednego.
Użyłeś?
No. Ale mogę wziąć jednego.
No to masz jeszcze jeden. Bo ja mam 214, kurwa, z fulla, nie? Zajebiście. Fajny czołg. A, ale to jest masakra, ja pierdolę, że czołgi nawet dostał taki wpierdol. W sumie czołgi są powolne, nie? Więc nigdy tak naprawdę.
25 minuta patrzę.
Cover me!
A my teraz mamy bieg życia.
Dobra, ale to już jest run do safe zone, nie?
Ja.
No. I to jest właśnie też w Left 4 był taki motyw, ale dużo krótszy. Z takim biegiem.
What must it have been like?
Przez bramki.
No to ten bieg kurwa ładny ci powiem.
Separated from family?
No, ale klikam, nie?
Can't imagine.
Ja.
A i to gadają, że nie wiedzieli, z czym jeszcze walczą. No nie, nie wiedzieli. Ale wiadomo, że chcieli temu zapobiec.
Ja pierdolę. Kurwa, ja obstałem, że tu... Ja pierdolę. To powinno być w chuj kurwa robaków.
To co? No to na ziemi jakieś dziwne takie narośla, tylko są robale. Albo flaczki.
Robaki zjadające zombie.
What did I do to you this time?
Nie wiem, strzelam przed siebie, jak ktoś mi podchodzi pod celownik, to dostaje heady, nie? O, Walker dostał.
No widzisz, to mogę być ja. A, no dobra, no boty lubią podcelowniki, mają takie jakieś przyzwyczajone do takich spraw.
No tak. Tak jak teammate wczoraj w Rainbowle. Ja no.
No niby wszedł w ogień, nie? Ale ja też tam 10 razy chodziłem. Dobra, kolejny guzik, kolejny etap. Nawet nie jest jako bieg. Pamiętam, że jak zrobiliśmy wcześniej, to tutaj dosłownie zapierdalaliśmy, ale tutaj chyba mam jakiś lepszy sprzęt.
Miałem plecy, mamy dosyć sporo.
Dobra, na luzie, dawaj do przodu.
Trochę po nami postrzelam.
No trochę HP mi spadło nawet. A nie mogę tego wziąć jeszcze. Kurwa, wypierdalać.
Kurwa, ła!
Ej, dostałem wpierdolu takiego, że sobie wezmę pilsy, bo...
Ja też. Kurwa. Nie mam pillsów.
To weź cokolwiek.
Uleczę się w same zone. Jeżeli dobiegnę.
Twoim żołędziem?
Co? Z twoim żołędziem?
Swoim żołędziem. Się uleczysz.
Powiedziałem w zone.
Safe zone, dobra.
No.
A zrobiłem swoim żołędziem. Safe zone, swoim żołędziem, prawie to samo.
No.
No jak się tyle strzela, to... Ała! Ej, ała, bez kitu! No, dobra. Ała, bez kitu ich.
Dobra, kurwa. Siekiera w dłoń i biegnę.
Weź to wymień. Nie no, my nie mamy szans na tamtej misji, jak ten jest siekierą. To jest otwarte pole zasięg, nie? Będą napierdalać.
Ale zombie nie strzelałem.
Jesteśmy. No ale właśnie to o to chodzi, nie? Nie strzelają, dlatego ty możesz się z daleka bić bez uszkodzeń. Dobra, sezon. Nie, mam nadzieję, że to nie przejebie sprawy, nie? To właśnie. A czekaj, bo ja sobie zombiaki pozabijam, HP send na maksa wyjebałem. Ja nie wiedziałem, że to jest minigun, nie nigdy. To jest taki przyjemny minigun w sumie, tylko że się pobawić, co nie? Ale naprawdę fajna sprawa. Kiedy on się skończył?
Ty pokaż, ja też mogę się kurwa uleczyć.
Ja mam to leczenie za zabójstwo po prostu zombiaków, nie? To chyba nie masz takiej jeszcze, no.
Kurwa, myślałem, że będzie to leczenie za 2 metry.
No jest jakieś dziwne. Dobra, dawaj, idziemy. Dobra. Masz za mało HP. W ogóle mi się wydaje, że ten run będzie ciężki, nie? Przez twoją postać trochę. W sensie nie wiem. Ten twój sprzęcior plus, kurde, HP. Nie wiem, mam nadzieję, że się jakoś ogarnie to w następnym odcinku.
No, chillku.
Zobaczymy. No nie wiem, powtarzaliśmy to tam parę razy, nie? Za pierwszym razem jak się robiliśmy. I w ogóle nie lubię tamtego etapu.
Mhm.
Jeszcze jak pamiętam, że... O, dostałem jakieś skórkę rekin.
To jest najcięższa misja. Dobra, abym skończył.
No.
Trzymajcie się, cześć.
No ja też. Siema.